Cześć wszystkim, z tej strony Aleksandra i zapraszam Was na pierwszy film w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Mam jakieś takie podświadome przeczucie, że ten rok będzie naprawdę dobry. Dajcie znać, z jaką energią weszliście w nowy rok. U mnie jest z tym nie najgorzej, bo zauważyłam, że zawsze kiedy zaczynam rok od podróży, to to działa na mnie najlepiej i najbardziej mi ładuje baterię. Dodatkowo niewykluczone, że mam dobry humor, bo udało mi się przeżyć lot powrotny, a był on wyjątkowo hardkorowy, najgorszy jaki przeżyłam ever. Także może z samego faktu tego, że żyję, jestem szczęśliwa. Tym bardziej jestem podekscytowana, że ten rok zaczniemy od czegoś naprawdę interesującego, czegoś, co zawsze przyciągało moją uwagę w Sephorze, ale zwykle myślałam sobie, że no może następnym razem taki zakup, bo to jest jednak coś, co dosyć mocno narusza budżet. A mowa tutaj o kosmetykach Pat McGrath.
Pat McGrath.
To w ogóle było dla mnie opór niespodziewane i naprawdę nie miałam pojęcia, że dostanę taki prezent pod choinkę. Long story short, ja po prostu bardzo lubię niespodzianki i nigdy nie daję wskazówek, ale w tym roku powiedziałam mojej mamie, że mega chciałabym, żeby kupiła mi coś po prostu w Sephorze, że może to być totalnie cokolwiek, jakikolwiek nawet drobiazg, po prostu coś kosmetycznego. Ale serio, jak zobaczyłam nie dość, że paletę, to potem jeszcze moja mama powiedziała, że no musisz tam poszukać dalej i okazało się, że jeszcze jest jakiś drugi kosmetyk, to ja byłam tak podekscytowana, że dawno nie miałam takiej reakcji. Ja dosłownie siedziałam i miałam łzy w oczach i specjalnie wyczekałam z tym do wspólnego z wami testu, mimo że już od świąt mocno kusiło mnie, żeby to przetestować wcześniej. Ciekawa jestem, co w ogóle sądzicie o samym designie opakowania, bo jestem w stanie się założyć, że dla kogoś to już może być trochę przaśne, bo tutaj bardzo dużo się dzieje, ale mi osobiście to opakowanie bardzo się podoba. Przez to połączenie właśnie srebra z czerwonym, jakoś to w mojej głowie nie współgrałoby z mojego założenia, ale kiedy już to widzę, to dla mnie to wygląda ładnie i spójnie. I nawet mimo, że tutaj są te złote elementy, to przez dodanie tego błękitu na środku, mimo wszystko się to nie gryzie. Sama paleta ma dokładnie ten sam design co opakowanie. Na tyłach opakowania są z kolei nazwy wszystkich cieni i akurat spoko, że to jest po prostu na tej dodatkowej naklejce, bo dzięki temu nie ma zmarnowanego miejsca w środku na te takie niepotrzebne podpisy, bo według mnie nazwy cieni nie są jakieś specjalnie istotne. W sumie teraz zastanawiam się, czy gdybym ja tworzyła paletę cieni, to czy chciałabym jej jakoś nazywać? I myślę, że może gdybym tworzyła taką pierwszą ever paletę, to może chciałabym dać te specjalne nazwy, żeby ludzie też mogli się dowiedzieć czegoś więcej o mnie i o tym, co jest dla mnie ważne, ale gdybym miała swoją firmę kosmetyczną i tworzyła następne palety, to chyba już po prostu zrezygnowałabym z nazw, bo i tak nikt na nie już później nie patrzy, nikt na nie nie zwraca uwagi, także one trochę nie mają sensu. A jaki jest wspólny mianownik ludzi i palet cieni? Najbardziej liczy się wnętrze.
<gasps> Fucking shit, wsadziłam tu paznokieć, jak mogłam zepsuć paletę od razu na wstępie? W kwestii kolorystyki ta paleta akurat trochę mnie zaskoczyła, bo mamy tutaj tylko trzy maty, reszta to są cienie błyszczące, mniej lub trochę bardziej. Jeżeli chodzi o maty, to mamy tutaj jeden z nich, to jest taki brudnawy koral. Mamy też taki cieplejszy i jaśniejszy brąz i ciemny brąz, którym można sobie przyciemnić cały makijaż. Tutaj zrobiłam swatche błysków, w sumie w dosyć nietypowym miejscu, bo zwykle wszyscy robią od wewnętrznej strony, ale muszę Wam przyznać, że one są sobie trochę nierówne i nie wszystkie cienie tutaj są takie intensywnie kryjące, ale jest kilka, które tym swoim kryciem mnie bardzo zaskoczyło. I też ich błysk jest taki zupełnie zróżnicowany i trochę nieporównywalny, bo niektóre są bardziej drobinowe, a niektóre mają taką pełną bazę kolorystyczną i do tego jeszcze drobiny. Pracę zaczynam sobie od bazy i dzisiaj użyję Eyeshadow Keeper i w sumie pomyślałam, żeby użyć tej bazy po pierwsze dlatego, że bardzo dawno tego nie robiłam, a po drugie ja mam czasami coś takiego, że jeżeli już używam czegoś, co dla mnie jest takie trochę lepsze, to mam jakoś tak ochotę, żeby przygotowanie też było trochę lepsze. Ale wiecie co? Jednak nie. Jednak na jedno oko dam sobie korektor, bo będziemy w stanie też porównać takie bardziej standardowe warunki. Makijaż zacznę dosyć intensywnie, bo od tego najciemniejszego matowego cienia i znalazłam sobie taką inspirację na profilu instagramowym Pat, gdzie ona robi makijaż, który jest właśnie ciemny, ma taki mocno określony, wyciągnięty kształt i na ciemny matowy cień ona później daje ten niebieski blask. Ja jestem bardzo ciekawa, jak błyski z tej palety zachowają się na matach, także zaczynam od wklepywania go tutaj w zewnętrzny kącik. Wow, ja go nałożyłam naprawdę niedużo na pędzel, a to, co tutaj się dzieje, to jest jakiś obłęd. Dosłownie to, co zrobiłam, to tylko przyłożenie pędzla do samego cienia. A to, jaką mam tutaj pigmentację i to na takim nie najmniejszym obszarze, imponujące. Biorę teraz mniejszy pędzel, bo będę chciała wyrysować taki kształt, jaki ona zrobiła, czyli ona właśnie zrobiła taki mocno koci z takim wyciągniętym kącikiem. Przez to, że u mnie dużo powieki chowa się, kiedy mam tak twarz w stanie spoczynku, to teraz widzę, że muszę sobie jednak to cieniowanie podciągnąć tutaj wyżej, żeby ten kształt był taki mocniej zauważalny, bo kiedy malowałam w ten sposób, to właśnie super to widać, no ale już teraz to się totalnie chowa i moim zdaniem trochę zatraci ten kształt, więc muszę tym wyjechać trochę mocniej do góry. I już na pierwszy rzut oka widać, że tym cieniem da się pracować tak, żeby on był zdecydowanie lżejszy niż teraz, bo kiedy wcześniej nakładałam go takim posuwistym ruchem, to jego pigmentacja była o połowę mniejsza, dosłownie on bardzo lekko się blendował samoistnie i jak chcemy mieć więcej tego krycia, no to jednak trzeba go tak bardziej pakować miejscowo. Teraz sięgam po jaśniejszy mat z palety, ale nie ten brudny koral, tylko ten właśnie taki najtrudniejszy dla mnie do zdefiniowania kolor i nim będę sobie kontynuowała to cieniowanie, ale już tutaj bliżej wewnętrznego kącika.
Jak na razie to co prawda tylko dwa cienie, ale szczerze dla mnie to jest mega przyjemność tym pracować, bo to robi się samo. Teraz spróbuję sobie w wewnętrzny kącik, tutaj bardziej bliżej ruchomej powieki, nałożyć cień, który jednak nie okazał się błyszczący. Bo jest tutaj w palecie ten taki cień, który jest trochę różowo-łososiowy i na żywo tutaj z bliska on ma złote drobiny, ale kiedy już dotykamy go palcem, to tak naprawdę pod spodem tych drobin prawie w ogóle nie ma i kiedy też robiłam jego swatch, no to on jest praktycznie matem i te drobiny totalnie się wytracają. Także moim zdaniem on będzie tutaj fajnie pasował, żeby nałożyć go w wewnętrzną część, bo doda trochę życia. Teraz po nałożeniu go w wewnętrzny kącik widzę, że w sumie on jednak nie jest matem, ani nie jest błyskiem, tylko raczej jest satynowy i robi taką bardzo delikatną poświatę, ale właśnie stricte błysk to to na pewno nie jest. Po prostu tak delikatnie robi się taki bardziej wygięty pod światło. Nie wiem, jak wam to dobrze opisać, ale wiecie, jak wygląda satynowy cień. Może tak, po prostu on lepiej pracuje ze światłem i bardziej jest zauważalna jego trójwymiarowość, bo tak jak mat zwykle wam wszystko spłaszcza, a błysk mocno wypukla i robi kształty, tak tutaj to jest właśnie coś takiego pomiędzy, że niby on nie jest błyszczący, ale jednak bardziej to światło załamuje, przez co bardziej tą trójwymiarowość się zauważa. Mam nadzieję, że teraz mnie zrozumieliście, ale wiecie, ja mam często tak, że jak coś tłumaczę, to w mojej głowie ja to wytłumaczyłam po prostu jedenaście na dziesięć i każdy na bank mnie skuma, no ale potem sobie uświadamiam, że jak inni mi coś tłumaczą i są przekonani, że wytłumaczyli to rewelacyjnie, to wcale też nie do końca tak jest, także dajcie cynk, czy zrozumieliście, o co mi chodzi. Dobra, i teraz spróbuję sobie nałożyć ten niebieski właśnie tutaj na ruchomą część, gdzie zostawiłam sobie puste miejsce, ale spróbuję to też przeciągnąć na ten brąz i zobaczymy, czy to się przyklei. Mam nadzieję, że przyklei się to bez nyksa, także trzymajmy kciuki. Całkiem nice. W ogóle to, jak cień z bliska iskrzy, a jeszcze przypominam, że tutaj jest światło, które i tak spłaszcza błyski, to wow, robi to na mnie mega duże wrażenie i przyznam Wam, że bardzo mi się podoba też połączenie właśnie z tym brązowym matowym cieniem, bo dzięki temu ten cień tutaj jest niebieski intensywnie na środku, ale za to na tym brązie on wydobył takie fioletowe podtony i to wygląda bardzo interesująco. Przyjrzałam się jeszcze raz temu makijażowi Pat i ona tam jednak zrobiła ten kształt trochę bardziej wyciągnięty, więc ja teraz zanurzyłam patyczek kosmetyczny w płynie micelarnym i wymyję sobie trochę ten kształt tutaj, a spróbuję go przeciągnąć trochę bardziej płasko tym cieniem, bo jednak u niej mi się to zdecydowanie bardziej podoba.
Jeżeli chcecie sobie zrobić takie poprawki, to właśnie można wymyć patyczkiem. Ja tak teraz zrobiłam. Tutaj dam sobie teraz dosłownie taką małą kropeczkę korektora, żeby rozklepać z powrotem to, co jest wymyte tak do gołej skóry. I teraz będę sobie na tym poprawiała kształt. Kiedyś w ogóle bardzo bałam się robić takie rzeczy i sobie myślałam, że nie, no dobra, już trudno, już zostanę z takim kształtem, jaki zrobiłam, nawet jeśli on mi się nie podobał. A już od długiego czasu mam tak, że wiem, że tak naprawdę każdy kształt da się naprawić. Także jeżeli Wam w makijażu, który robicie, coś się nie podoba, to po prostu śmiało kombinujcie i wymywanie właśnie patyczkiem jest najbardziej moim zdaniem takie dalekie od popełnienia błędu. Teraz wezmę taki zdecydowanie węższy pędzelek, będzie mi łatwiej ten kształt określić i właśnie spróbuję go zrobić tak bardziej w zewnętrzną stronę, a nie aż tak mocno jak wcześniej szedł do góry, tylko trochę bardziej płasko. Teraz w wewnętrzny kącik dam ten cień, bo moim zdaniem on będzie świetnie korespondował z tą niebieskością. Dobra, nałożyłam ten cień i muszę przyznać, że ja nie pamiętam, kiedy się tak jarałam jakimiś cieniami. To tak gra ze sobą, tak po prostu się łączy i to jest mega przyjemność, to się w ogóle nakłada jedno na drugie, nieważne, że coś jest pod spodem, to wszystko się tutaj klei i tak się też skleja kolorystycznie, że to jest czysta przyjemność. Hmm. Kminię teraz, co dać na dolną powiekę, bo nie chciałabym przesadzić. Ogólnie ten efekt tego niebieskiego tutaj tak mi się podoba i nie chcę go już powtarzać na dole, żeby nie było za intensywnie i tutaj w tej palecie właśnie chyba brakuje mi takiego lekkiego matu, no bo ten jedyny, który jest jasny, jest trochę za ciepły. Ale dobra, to dalej w sumie jest forma testu, więc spróbujmy. A z kolei tutaj na wewnętrzny kącik na dole położę sobie ten cień, który tutaj był w środku, bo przypominam Wam, że moim zdaniem to bardzo, bardzo podkreśla każde spojrzenie, jak damy sobie błysk właśnie tutaj przeciągnięty na dół. Wow, ale on jest mocny. On jest naprawdę mocniejszy niż ja bym się spodziewała, bo tutaj w wewnętrznym był nałożony na co innego, ale tu już nawet świeci ciut za mocno. Postanowiłam w tym roku być dla siebie wyrozumiała i jeżeli będę popełniać jakieś błędy, to po prostu będę je naprawiać, zamiast obwiniać się i robić sobie wyrzuty sumienia. Więc teraz moim zdaniem błędem w tym makijażu jest jednak za wysoko wyciągnięte to oko. Tak jak tutaj było zbyt pionowo do góry, tak teraz uważam, że w sumie tutaj trochę jest niepotrzebnego tego cieniowania i to nie wygląda fajnie, więc jeszcze to wymażę. I no cóż, czasami tak jest, że po prostu wizja Wam się nie podoba i nie skleja z tym, co miało być, także po prostu to naprawcie i tyle.
Misja zakończona sukcesem. Bardzo się cieszę, że się podjęłam tego, żeby sobie wymazać tą górę, bo teraz mam wrażenie, że jednak ten kształt jest taki bardziej koci, taki, o jaki chodziło mi od początku. Przeglądam sobie teraz w międzyczasie pracę Pat McGrath i szczerze mówiąc to widzę, że bardzo dużo jej prac jest inspirowanych takim kocim kształtem oka, wyciągniętą mocną końcówką, taką przyciemnioną i właśnie tylko tym środkiem w jakimś kolorze, ewentualnie cała ciemna górna powieka i trochę na dole jakiegoś koloru. I też no muszę Wam przyznać, że dla mnie to jest tak utalentowana osoba, taka wizjonerka, serio. Moim zdaniem jej prace to jest czysta przyjemność dla oka i jeżeli ktoś lubi właśnie jej takie poczucie estetyki, to dosłownie każda kolejna praca to jest majstersztyk. Zresztą chyba nikogo, kto się interesuje make-upem, nie ominęło to, jakie ona zrobiła makijaże na pokaz Maison Margiela. I to było takie po prostu niesamowite, że mózg rozwalony. Nie dziwne, że to poszło później w taki viral, bo to było coś niesamowitego i dla mnie ona jest naprawdę wizjonerką. Znalazłam teraz jej inny ciekawy makijaż, który przemycimy sobie na drugie oko i tutaj główne skrzypce będą grały te dwa cienie. Mimo że tak z pozoru one trochę nie pasują ze sobą moim zdaniem, ale tutaj właśnie w tym makijażu, który ona stworzyła, spoko się komponują i fajnie, że wykorzystamy takie cienie, które w palecie przykuwają najbardziej uwagę, bo myślę, że też tego jesteście najbardziej pewnie ciekawi. Ja pamiętam, że zawsze oglądając filmy u innych twórców jeszcze kiedyś miałam coś takiego, że Jezu, koniecznie musisz użyć tych i tych cieni. I potem jak ktoś tych takich najbardziej przykuwających uwagę nie używał, to zawsze byłam rozczarowana i takie miałam poczucie, że aha, no super, że w jakiejś ciekawej palecie, w której są jakieś bardziej nietypowe kolory, znów zostały przetestowane tylko brązy. I to takie rozczarowanie we mnie się działo i myślałam sobie, że jak ja kiedyś założę kanał, to po prostu nie ma opcji, że będę używała tylko basicowych i nudnych cieni i że koniecznie będę chciała zadowolić swoich odbiorców, tak jak ja bym chciała być zadowolona jako widz. To jest zresztą trochę taka zasada go bold or go home, że ja na przykład lubię już coś zrobić śmiało, mocno i intensywnie, bo mam takie poczucie, że jeżeli mam się tak zawstydzać, to może lepiej jak w ogóle nie zrobię i raczej próbuję siebie przekonywać do takich poważniejszych i odważniejszych ruchów. Tą zasadą swoją drogą kierowałam się też dzisiaj przy swoich piegach, bo wiem, że nie każdy je lubi, ale ja ostatnio znowu mam na nie fazę i chyba to będzie rok zdominowany przez piegi po raz kolejny.
I ten błyszczący róż, pomimo że właśnie jest błyskiem, to on daje też całkiem sporo pigmentu kolorystycznego, więc da się nim wyrysowywać kształt, co w sumie na pierwszy rzut oka nie byłoby dla mnie jakieś takie oczywiste i typowe. Więc się cieszę, że ta paleta daje naprawdę dużo możliwości i teraz, robiąc te, co prawda dopiero dwa makijaże, już jestem nią tak dalej zainspirowana, że nie mogę się doczekać kolejnych dni. Dobra, kształt mamy tutaj już wstępnie wyznaczony, wygląda całkiem spoko, jeszcze on jest oczywiście do dopracowania, ale przypomniałam sobie, że jeszcze mam to i w sumie fajnie byłoby też tego użyć na powiekę, mimo że chciałam wjechać teraz z tym zielonym, bo to jest coś, co w sumie może być dosyć nietypowe. Jest tutaj napisane, że to jest Fetish Eyes Longwear Liquid Eye Shadow, więc to jest cień do powiek długotrwały, ale jednocześnie pani w Sephorze powiedziała mojej mamie, że to jest również traktowane jako highlighter, więc ja później użyję tego na policzki, ale jestem też ciekawa, jak to się sprawdzi na powiece. I zobaczmy, czy to w ogóle byłoby się tutaj jakoś w stanie w ten makijaż wpasować. W środku to wygląda tak, więc akurat tutaj, jeżeli chodzi o opakowanie, totalnie nic jakiegoś powalającego, szczególnie że jest to zwykły plastik, to nie jest szkło, także no to akurat wygląda dosyć tanio. Tak naprawdę gdyby odjąć ten napis Pat McGrath Labs, no to serio to wygląda jak jakiś taki bardzo tani kosmetyk. No ale zobaczmy, jak wnętrze. To jest dosyć mocno kremowa rzecz. Całkiem sporo jest tu jej na tym aplikatorze, chociaż sam aplikator też jest taki dosyć basicowy, totalnie nic specjalnego. Tutaj na nadgarstku możecie teraz zobaczyć, w jaki sposób to odbija światło. I w sumie wygląda to ładnie, ale mam wrażenie, że jeżeli chodzi o to, żeby użyć tego jako rozświetlacza, to to już będzie bardzo mocne i trochę zbyt creamy. Sprawdzę to na koniec, a teraz nałożę trochę w wewnętrzny kącik i zobaczymy, czy to ładnie zastyga. I co prawda nie lubię nakładać takich rzeczy prosto z aplikatora, ale tak by było w sumie spoko to sprawdzić. Dobra, jednak muszę sobie pomóc czymś bardziej precyzyjnym. Serio bardzo dziwny jest ten produkt, bo on niby jest mokry i niby jest kremowy, ale jakoś tak dziwnie się transferuje. W sumie jak teraz patrzę na boczne lustro, to gdyby odjąć to oko, gdzie już mam intensywnie błyszczący cień, to to też bardzo ładnie odbija światło i dobrze to wygląda. Także to jest moim zdaniem spoko kosmetyk, żeby też nałożyć go na całą ruchomą powiekę, bo tutaj on się rozłożył bardzo równomiernie, totalnie bez żadnych smug, bez żadnych takich dziwnych prześwitów. Więc podejrzewam, że dla osób, które lubią trochę bardziej stonowane makijaże, to by było super rozwiązanie, a też moim zdaniem ładnie wyglądałoby właśnie położony na powiekę i tylko z wytuszowanymi rzęsami. Przejdę teraz do tego morskiego błękitu i zobaczymy, jak on tutaj się przyklei, chociaż trochę mu nie wróży sukcesu, bo korektor dawno zastygł. Dołożyłam w puste miejsce najcieńszą, jaką tylko mogłam, warstwę korektora i teraz spróbuję nałożyć palcem ten e, błękit z powrotem. Dajmy mu jeszcze jedną szansę, może tym razem się przyklei. Jak przecierałam po takiej naciągniętej powiece, to on wygląda bardzo fajnie, ale już przy otwartym oku <laughs> nie za ciekawie. Ten błękit to zdecydowanie nie jest mój kolor, totalnie do mnie nie pasuje i też moim zdaniem, tak jak mówiłam na początku, że w mojej opinii gryzie się ten kolor z tym fioletem, tak dalej tak uważam. Co prawda jeszcze spróbuję ten fiolet wzmocnić, bo tutaj u Pat on jest taki mega intensywny. U mnie nie do końca tak mocno wybija, ale ja też mam inną urodę niż modelka z tego filmiku, także spróbuję to jeszcze tutaj właśnie trochę wzmocnić dookoła, no ale jednak nie jest to połączenie kolorystyczne dla mnie. Udało mi się nieco wzmocnić ten różofiolet, wygląda to trochę lepiej, ale dalej do mnie nie przemawia, więc przejdźmy teraz do dolnej powieki i akurat w tym makijażu w sumie nie będzie mi żal, jeżeli ona nie będzie pasowała, a po prostu fajnie będzie przetestować większą ilość cieni, więc teraz przejdę do czegoś, co kolorystycznie będzie tutaj rozbieżne. Pomyślałam sobie, żeby na zewnętrzny kącik dać ten taki dziwny złoto-miedziany błysk, a na wewnętrzny z kolei ten. Zobaczymy, czy nie będzie trochę za ciemny, ale w razie czego mam tutaj odrobinę tego jasnego wcześniej płynnego cienia, więc miejmy nadzieję, że jakoś się to razem sparuje. Przyznam Wam, że w ogóle takie miedziane kolory to raczej nie są takie, po które normalnie sięgam. Stronię od takich odcieni na co dzień, ale mam wrażenie, że super jest wychodzenie z takiej swojej basicowej strefy i takiej bazy kolorystycznej, do której zawsze wracamy, a super jest testować nowe kolory. Ja ostatnio staram się to też robić trochę z ubraniami, żeby się przekonywać do nie tylko jakichś takich najbardziej typowych kolorów. I to samo mam ochotę zrobić w tym roku z cieniami, trochę wyjść ze swojej strefy tych kolorów, które uważam, że mi pasują, a spróbować czegoś nietypowego. I polecam Wam to też, bo to jest zawsze jakieś takie trochę bardziej poszerzanie swojego horyzontu, nawet jeśli to tylko makijaż. Powiedzcie sami, czy ta miedź nie wygląda dla Was ładnie? Moim zdaniem ona jest bardzo ładna. Bardzo nietypowo ładna. Może przez to, że nie jest miedziano-brązowa, a bardziej miedziano-pomarańczowa, ale jakoś tak zaczął do mnie ten kolor przemawiać, więc kto wie, może częściej zagości na moich powiekach. To, co na pewno z kolei można stwierdzić, to że do tej góry makijażu pasuje po prostu jak pięść do oka, ale whatever, sprawdzamy cienie. Dobra, i sprawdźmy, jak ten jaśniejszy.
Wow, on też jest super i on się pięknie łączy z tą miedzią. Dosłownie to są takie kolory, które razem tworzą idealne kombo. Kusi mnie, żeby sprawdzić jeszcze teraz ten najjaśniejszy blask i żeby dać go sobie w wewnętrzny kącik. Co prawda mam tutaj już ten mokry cień, ale już mieliśmy szansę przekonać się, jak on wygląda, a ten z palety wydaje mi się, że może być tutaj perfekcyjny do tej wewnętrznej części, także nałożę odrobinę jeszcze tutaj na wierzch. Napiszcie mi koniecznie, co w ogóle wy najfajniejszego znaleźliście w tym roku pod choinką. Czy to było coś kosmetycznego, czy to był jakiś inny prezent, który mieliście wymarzony? Jestem bardzo ciekawa, zawsze jestem ogólnie ciekawa prezentów, jakie inni dostają, także możecie teraz zastopować ten film i napisać komentarz. W kwestii samego tego jasnego blasku, to dla mnie on wygląda bardzo pięknie. Pod tym względem w ogóle te makijaże są takie bardzo spójne. Co prawda ten bardziej przykuwa wzrok, ale gdyby zabrać to oko i ustawić głowę pod odpowiednim kątem, żebyście mogli to zobaczyć, to dla mnie to jest taka topka i przepiękny ten odcień, także będę z niego na pewno korzystać w następnych dniach. Rzęsy wytuszowane i nawet ja jako zwolenniczka naturalnych rzęs zdecydowanie jestem w stanie przyznać, że do tego oka bardzo by się przydały sztuczne rzęsy, jakieś takie z wyciągniętym w koci kształt zewnętrznym kącikiem. Pomińmy to i przejdźmy teraz jeszcze do tego ostatniego kosmetyku, który już sobie częściowo przetestowaliśmy i sprawdźmy, jak on sprawdziłby się jako highlighter, chociaż nie jest na nim nic takiego napisane i też tak naprawdę nie zauważyłam w żadnym z filmików u Pat McGrath, żeby ona używała tego produktu właśnie tutaj na kości, no ale mimo to, skoro pani w Sephorze tak powiedziała, no to let's check it out. Mimo wszystko nie będę go nakładać z aplikatora na policzek, bo już wcześniej się przekonałam, że akurat on dziwnie działa z aplikatora, także dam go sobie na dłoń. I w sumie tak jak wam powiedziałam, że on jest bardzo kremowy, to teraz widzę, że on jest kremowy, ale jednocześnie kiedy nakładamy go sobie tak więcej, to on jest też bardzo musowy i chyba to sprawia, że on ma bardzo dziwną konsystencję, bo on jest taki dosłownie jak mus, jakbyście sobie wzięli mus czekoladowy i wyłożyli tak kapkę na dłoń i jakby miał wewnątrz takie pęcherzyki powietrza, to jest dokładnie to samo wrażenie. A zatem sprawdźmy. Nie jestem przekonana, więc dam więcej. Totalnie nie. W ogóle on bardzo szybko zastyga, więc szczerze mówiąc, jak teraz chciałam tą resztę nałożyć, to już tutaj wszystko jest zastygnięte. Spróbuję nałożyć jeszcze raz, nawet na ten sam policzek, bo nie wygląda to jakoś zbyt ładnie i nawet jestem trochę zdziwiona. Także mi się wydaje, że jednak chyba lepiej zostać przy tym, żeby to był cień do powiek. No ale dobra, jeszcze jedna próba.
Prawdę mówiąc, wydaje mi się, że może jeżeli byśmy na przykład dali sobie coś takiego do kremu i dali gdzieś tutaj na obojczyki albo na ramiona, to może wtedy wyglądałoby spoko, ale musiałoby być wymieszane z czymś, bo samo wygląda trochę za ciężko, za szybko zastyga, ciężko jest z tym pracować, no i nie robi to efektu rozświetlacza, tylko raczej takich ciężkich drobin na poliku. I wiecie, tutaj oczywiście ja widzę, jak to łapie światło. To jest mocne, ale to nie wygląda ładnie i z bliska wygląda tylko gorzej, bo to może być fajnym produktem dla osoby, która ma nieskazitelną skórę i totalnie zero rozszerzonych porów, ale tutaj na przykład u mnie, gdzie jednak ta faktura skóry jest zauważalna, to ona przez ten produkt zdecydowanie jest podkreślona, także jako rozświetlacza ani odrobinę Wam tego nie polecam. Przejdźmy sobie do podsumowania i tym razem ono będzie ekspresowe. Jeśli chodzi o ten cień, to uważam, że on bardzo ładnie wygląda w wewnętrznym kąciku. Nie przetestowałam go jeszcze na całej powiece, także spróbuję zrobić to jutro i dam Wam znać w opisie pod filmem, jak mi się sprawdził. Natomiast jeżeli chodzi o użycie go jako rozświetlacza, totalnie odpada, chyba że naprawdę Wasza cera jest tak stuprocentowo bez skazy. Także moim zdaniem fajnie by było, gdybyście poszli sobie do Sephory, zrobili swatch i sprawdzili, czy to jest coś, co jakoś niesamowicie Was urzeka. Bo z drugiej strony wydaje mi się, że w innych, zdecydowanie tańszych markach będziemy w stanie znaleźć zamiennik dla tego produktu, a jednocześnie podejrzewam, że jego cena, nawet mimo że to jest coś niedużego, pewnie jest wysoka. Nie chciałam tego sprawdzać ze względu na to, że mam taką zasadę, że po prostu jeżeli dostaję coś w prezencie, to nie sprawdzam cen tych rzeczy, bo no nie mam ochoty wiedzieć, ile ktoś wydał na mój prezent, jakoś tak po prostu wewnętrznie zawsze tak miałam. Ale wy możecie sobie zweryfikować, jaka jest cena tej rzeczy i na przykład dać mi znać po prostu w komentarzu, czy uważacie, że cena jest adekwatna do efektu, jaki to daje. Jeżeli z kolei mówimy o palecie, to przyznam Wam szczerze, że dawno nie miałam takich uczuć do żadnej palety. Mam także, mam ochotę ją teraz tak odłożyć na jakąś półeczkę, żeby tak stała, żebym mogła sobie ją podziwiać, żebym mogła sobie zaglądać do niej i się inspirować tą kolorystyką, bo ona na początku w ogóle mnie jakoś nie porwała, ale to, co ona potrafi wyczarować na oczach i to, jak te cienie się łączą, to jest dla mnie takie małe marzenie, więc naprawdę jestem pod wrażeniem. Dla mnie ona jest piękna, jest całkiem płaska, jest lekka, więc to jest też jej atutem, że tutaj nie mamy żadnej dodatkowej ciężkości. No i właśnie praca z tymi cieniami to jest coś bardzo, bardzo przyjemnego. To, co też dla mnie jest ważne, to to, że jakiś produkt jest w stanie zmotywować mnie do poszerzania mojej strefy kolorystycznej i tutaj właśnie z tą paletą tak jest, że na przykład ten miedziany kolor, ale też dodatkowo właśnie ten morski, tylko już nie w połączeniu z tym fioletem, bo to się dla mnie gryzie, ale gdyby na przykład połączyć go z tym ciemno-niebieskim, dać to w wewnętrzny, to trochę w zewnętrzny, mm, to by było takie piękne. I tak samo też ten kolor na swatchach bardzo mnie zachwycił, też wyglądał po prostu tak ciekawie i też dawał taką intensywną taflę jednorodną, że naprawdę ta paleta inspiruje mnie do tego, żeby kombinować z czymś, co nie jest dla mnie na co dzień typowe.
Zarówno praca z matami jest w tej palecie mega łatwa, praca z błyskami to jest mega przyjemność, one pod palcem są niesamowicie aksamitne, dobrze transferują się na powiekę, pamiętajcie tylko, żeby nie robić tego na już suchym korektorze, ale jestem przekonana, że jeżeli skusicie się na jakiś kosmetyk Pat, to na pewno się nie zawiedziecie, a palety zdecydowanie są godne zainteresowania. Ja coś czuję, że wkrótce powiększę swoją kolekcję o jeszcze jakąś jej paletę. Także jeżeli chodzi o dzisiejszy film, to już wszystko. Pamiętajcie, żeby dać w komentarzu znać, jaki był ten wasz najfajniejszy prezent. Ja wysyłam wam dużo dobrej energii na nowy dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Wszystkiego najlepszego dla was, spełniajcie swoje marzenia. Buziaczki, bye!